Dwa moje nieśmiertelne klasyki. Nie tego grać, ale zróbmy to. Z pewnością przyznacie mi rację panowie, że ciężko z kobietami gdzie będą zachowe Iby jest lus, ale jednak nie jest, wiem o CB A nie wiem co się dzieje, nie jedynemu się napię. Jestem kurwa z ruchą chłopcem, to nic nie zrobiłem. Zaraz wariuję, znowu myślę, że nic nie rozumiem, racja, nawet nie jestem na tropie. Chyba nigdy nie zrozumiem kobiet. co jest na wczoraj? Popłynąłem bardzo, I przywidziałem, że wyjdzie taki kartko. Kupny wady, to był zwykły spokój Ale przecież I... mogę śmieć! Ja macie na boginie, syn nie za znam Tu jesteś dziecinny! Orna, orna! Wodku, naskakuję ci jak korda Lepiej niż to strząga! Orna, Na bacie cię wybijam jak trawoda! Ta kota, moja. Dziękuję bardzo, muszę się tak na nim